Obecnie Santander ma premię dla nowych klientów, na której można łącznie zarobić nawet 900 zł, ale według mnie okolice 500 zł są całkowicie realne. Wszystkie sposoby prezentowane na tym kanale testuję osobiście. Żeby móc wziąć udział w promocji Santandera, po pierwsze trzeba założyć konto w Santanderze, czyli trzeba złożyć wniosek. Żeby to zrobić, należy wejść na stronę główną i kliknąć guzik Otwórz konto. I po przejściu 8-stopniowego formularza zostanie złożony wniosek o konto. Jedynie trzeba uważać na dwie rzeczy. Po pierwsze, wszystkie maile z Santandera są bardzo ważne, trzeba je dokładnie przeczytać, ponieważ na nich znajdują się informacje takie jak hasło jednorazowego logowania do systemu transakcyjnego oraz wszystkie niezbędne formularze, w tym formularz likwidacji konta. Cofnijmy się. Karta mniej więcej przychodzi po 3 dniach, przynajmniej tak było w moim przypadku. Konto trzeba założyć przed 29 lutym 2024 roku, by móc przystąpić do promocji. Promocja jest podzielona na wiele mniejszych etapów, omówmy je wszystkie po kolei. Pierwszym, najprostszym etapem, jeżeli założyłeś konto w lutym, jest to, że w marcu i w kwietniu musisz zapłacić kartą lub blikiem za minimum 300 zł. Jeżeli to wykonasz, 150 zł jest Twoje. Drugą turą tej promocji jest to, że jeżeli założyłeś konto w lutym, wtedy w maju i w czerwcu musisz tak samo zapłacić kartą blikiem za minimum kwoty 300 zł oraz co miesiąc zapewnić wpływ na konto w wysokości 1000 zł. Oprócz tego musisz dwa razy, raz w maju i raz w czerwcu, zalogować się do aplikacji Santander Mobile na telefonie. Następnym krokiem, dzięki któremu możesz zdobyć kolejne 100 zł, jest to, że przez te 4 miesiące trwania promocji, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, musisz co najmniej 5 razy zapłacić kartą. Jeżeli będziesz płacił kartą za 300 zł miesięcznie, karta i konto są darmowe. Sposobem na kolejne 100 zł jest uczestnictwo w programie poleceń. Dzięki kodowi, który Wam udostępniam teraz na ekranie, możecie dostać dodatkowe 100 zł w formie kodu na przykład do Biedronki lub 4 biletów do kina. Jak to wykorzystacie, zależy od Was. By użyć tego kodu, należy zalogować się do banku, wejść w program poleceń i wpisać kod, który widzicie teraz na ekranie. Po wpisaniu tego kodu i kliknięciu Chcę dołączyć do programu, kolejne 100 zł zostanie dodane do Waszego konta w formie bonu. OK. Następnym krokiem, na który możecie zarobić 100 zł, jest to, że do 30 kwietnia musicie wymienić 100 jednostek, czyli 100 dolarów, 100 euro, 100 funtów lub 100 franków szwajcarskich i musicie przy okazji założyć konto walutowe. Ja niestety nie operuję w tym momencie na walutach obcych, więc ja nie mam możliwości uzyskania tego bonusu, ale może dla któregoś z Was się to przyda.
I ostatnim krokiem jest do 300 zwrotu za rachunki rocznie. Polega to na tym, że w ciągu miesiąca możemy dostać 25 zł zwrotu, jeżeli za pomocą konta Santander płacimy rachunki. Czyli jeżeli w ciągu miesiąca zapłacimy rachunków za 2,5 tysiąca złotych, 1%, czyli 25 zł zostanie nam zwrócone. Maksymalnie możemy to rozciągnąć do 12 miesięcy, czyli możemy dostać 300 zł. Według mnie najłatwiejsze są pierwsze dwie części do zdobycia, czyli po prostu używanie tego konta na przestrzeni 4 miesięcy i płacenie za kwotę minimum 300 zł, w tym 5 razy kartą debetową oraz użycie kodu z programu poleceń. Oczywiście w jednym z maili, którym otrzymacie z Santandera, jest formularz do likwidacji konta, możecie go użyć w dowolnym momencie, dzięki niemu możecie usunąć konto, możecie to zrobić w trakcie trwania promocji, jak i już po zdobyciu pieniędzy, nie ma to żadnej różnicy. Jeżeli chcecie poznać więcej sposobów na łatwe pieniądze, kliknijcie w któryś polecany film.